Cześć, witajcie na kolejnym filmie. 24 grudnia, Wigilia. Widzicie tutaj Mikołaj właśnie na Hawaje leci na Plane Radar, zasuwa skubany. Wydaje mi się, że poleciał na Hawaje, bo bał się obrony przeciwlotniczej nad Europą. I chyba dlatego. Dobra, koniec z żartami, zaczynamy filmik. A dzisiaj mam dla Was takie dziwne rzeczy, które się ostatnio na internecie wylewają, wyświetlają, nie wiem jak to nazwać. Czasami sobie zgrywałem jakieś. Niektórych musiałem dźwięk podmienić, bo bana bym dostał. I coś wam puszczę. Patrzcie, taki bajer.
Często byłem oszukiwany w internecie i wydałem na to dużo pieniędzy, aż pewnego dnia mój najlepszy przyjaciel powiedział mi, że na Telegramie jest bardzo uczciwa osoba, która nigdy nikogo nie oszukała.
A więc tak, ktoś tutaj mówi, że na Telegramie jest bardzo uczciwa osoba, która nigdy nikogo nie oszukała. Chodzi oczywiście chyba o kryptowalutę, o ile się nie mylę. Ta osoba się tutaj podszywa pod znane osoby. Próbuje ludzi przekonać, żeby gdzieś tam klikali i żeby coś tam robili. No oczywiście wiadomo, że to jest wiadomo co.
Teraz, z upływem czasu, moje dzieci są dobrze ubrane i nie odmawiamy sobie niczego.
Myślę, że dobrze ubrane to są dzieci tego, kto wrzucił tą reklamę, a twoje dzieci co najwyżej może ci zabrać pomoc społeczna w tej chwili, jak będziesz z tego korzystać. Kto to wrzucił w ogóle? Kto pozwolił, żeby takie coś się jako reklama pojawiało? Widzicie? Jan nie mógł znaleźć pracy z powodu swojego 47 chromosomu. Jan nie mógł znaleźć pracy i sobie zainstalował bota, który zmienił jego życie. Wystarczyło klikać w telefonie jakieś coś i po stówie za kliknięcie dostało. I ma 6000 w ciągu godziny wypłaty z CryptoClicker. To jest naprawdę... Błagam. Naprawdę nie mam siły. To jest straszne. Wiecie, to jest naprawdę straszne.
Nowy bot w Telegramie umożliwia otrzymanie do 5000 euro bezpośrednio na
Kolejny. Co?
Nowy bot w Telegramie umożliwia otrzymanie 5000 euro
Nawet nie potrafi przeczytać to AI 5000. Czyli ten, kto to tworzył, tak naprawdę ma widzów w poważaniu.
bezpośrednio na kartę. Żyć od wypłaty do wypłaty lub bycie niezależnym finansowo.
Jaka historia.
Szare życie bez perspektyw lub promienne życie pełne możliwości.
Powiem wam tak, jeżeli czujecie się smutni i samotni, to wiedzcie, że możecie liczyć tylko na siebie. Jak chcecie zarobić jakieś pieniądze, to wymaga to wysiłku.
Bierzecie materię, bierzecie troszkę pieniędzy, wkładacie to w własną pracę, otrzymujecie więcej pieniędzy i później powtarzacie ten proces. To jest bardzo proste. Nawet robiąc ten film, wkładam w to jakiś wysiłek. Wtedy ten film, nie wiem, czy dużo zarobi. Może zarobi nawet złotówkę po miesiącu, bo też tak może być. Ale mam złotówkę. I tą złotówkę przeznaczę znowu na jakiś inny film, albo nie wiem, może komuś na drukarce 3D wydrukuję na przykład uśmieszek do kluczyków od samochodu, sprzedam za 10 zł. O, na filament pójdzie ta złotówka. To się nazywa praca. Nie ma czegoś takiego, że klikniecie i pieniądz wam przyjdzie. To jest bzdura kompletna. Bitcoin ogólnie nie powstał po to, żeby grać na nim na giełdzie i żeby zarabiać, bo dla mnie to jest piramida finansowa. Bitcoin powstał głównie po to, żeby kupować za niego różne dobra. Był po prostu taki zamiar, żeby stworzyć pieniądz niekontrolowany przez jednego emitenta. To miało być zdecentralizowane i w zasadzie jest, bo ludzie kupują za to różne dobra, czy za inne krypto. No ale oczywiście się pojawiły też giełdy, które ja nie lubię tego. O, to jest dobre. To jest dobra reklama. Powiem wam, że jest zajebista.
Proszę, kochanie, możesz to zjeść.
Nie, nie jedz tego! To jest brudne!
Kobieta grzebie w śmietniku, wyciąga jakąś bułkę i gościu do niej krzyczy: nie, nie, to jest brudne. No.
To wszystko moja wina. Przegrałem wszystko, grając na automatach,
Czyli wiadomo, ofiara hazardu przegrała wszystko na automatach.
a teraz moje dziecko nie je od kilku dni.
I głoduje dziecko, bo przegrała wszystko na automatach, dziecko głoduje, no masakra ogólnie, nie? No ale dobra, przypuśćmy, że jest to możliwe. Myślę, że są też takie ofiary tego systemu, że właśnie wpadły w hazard i wszystko straciły i dziecko później głodowało. Jest to całkiem realne.
Pozwól jej to zjeść.
Tak.
No, ta para tutaj, co przyszła do tej kobiety, dała jej jakieś jedzenie. Widać, że chyba świeże, bo w torbie.
I pokaż mi swój telefon.
Mój telefon? Dobrze.
Tutaj. Wypróbuj tę grę.
No i tu się zaczyna jazda. Ten gościu prosi tą kobietę, żeby pokazała mu swój telefon. W ogóle skąd przypuszczenie, że osoba, która grzebie w śmietniku, może mieć telefon? No ale dobra. Ona wyciągnęła telefon. Mogła sprzedać ten telefon, kupić sobie coś do jedzenia. Kartę SIM mogła przecież zostawić. Później by sobie jakiś inny telefon gdzieś skołowała, jakiś za 20 zł, a tu wyciąga taki nawet dosyć, wydaje mi się, wypaśny telefon. Nieważne. Ale to, co się tutaj odpierpinkala, to jest masakra. Bo ta kobieta jest hazardzistką, straciła wszystko. Co oni jej proponują jako remedium na hazard, żeby wyszła z problemów?
No dalej.
Dalej. O mój Boże, jackpot w wysokości 10 tysięcy.
A więc oni jej zaproponowali jako lek na to, na ten jej stan, że jest hazardzistką, że wszystko straciła. Kolejny hazard. No zajebiście, no to jest piękne. Wiecie co, ja nie mam słów. A więc jeżeli wpadniecie w hazard, najlepszym lekiem na hazard jest hazard. Tak samo jak wpadniecie w alkoholizm, najlepszym lekiem jest alkohol. No to prawda, bo jak na przykład dziś wypiłem trochę, to nic tak nie pomagało jak zimne piwo. Także kończymy ten odcinek. Wigilia się zbliża. Wesołych świąt. Trzymajcie się. Cześć.